Dzień dobry, witam na kolejnej lekcji historii. Dzisiaj powiemy sobie o miastach, państwach Mezopotamii. Czego dowiemy się na tej lekcji? Poznamy przyczyny, dla których pierwsze cywilizacje powstały nad wielkimi rzekami. Dowiemy się, kiedy i gdzie powstały pierwsze państwa. Poznamy najważniejsze dokonania ludów Mezopotamii. I zaczynamy od samej Mezopotamii, a więc krainy położonej na Bliskim Wschodzie między rzekami Eufrat i Tygrys. Była miejscem, gdzie powstały pierwsze państwa. Tutaj można wspomnieć, że Bliski Wschód to obszar leżący na styku trzech kontynentów: Europy, Azji i Afryki. Rzeki Mezopotamii, a więc Eufrat i Tygrys, każdego roku zalewały rozległe tereny, nawadniały je i pozostawiały na nich żyzny muł. Coroczne wylewy oraz gorący klimat sprawiły, że tamtejsze ziemie przynosiły wysokie plony. Zbierano je nawet kilka razy w roku. Dzięki temu szybko rozwijało się rolnictwo i żyło tam coraz więcej ludzi. Wysokie temperatury panujące na tych terenach powodowały, że do uprawy nadawała się tylko ziemia leżąca w pobliżu rzek. Aby doprowadzić wodę do dalej położonych pól, rolnicy zaczęli budować kanały nawadniające. Przy kopaniu i oczyszczaniu rowów pracowało wielu ludzi. Ich praca była skuteczniejsza, gdy nadzorował ją jeden człowiek. Z czasem władza osoby pełniącej tę funkcję obejmowała coraz większy obszar, a robotnicy stawali się powoli poddanymi zarządcy. Doprowadziło to do powstania pierwszych miast i państw. Rozwinięte społeczeństwo, które stworzyło własne państwo, nazywamy cywilizacją. I na mapie widzimy obszar Mezopotamii z zaznaczonymi największymi miastami. Widzimy też cywilizację Egiptu chociażby. To, co jest charakterystyczne dla tych pierwszych cywilizacji, one wszystkie powstawały w pobliżu rzek, a więc tam, gdzie był dostęp do wody. Cywilizacja Sumerów. Pierwszą cywilizację na terenie Mezopotamii stworzyli Sumerowie. Osiedlili się oni nad Eufratem i Tygrysem w połowie czwartego tysiąclecia przed naszą erą. Sumerowie zakładali miasta państwa. Były to niewielkie państwa, w skład których wchodziło otoczone murami miasto wraz z najbliższą okolicą. Na czele takiego miasta państwa stał król. Podlegli im urzędnicy pobierali podatki, czyli obowiązkowe opłaty w pieniądzach lub towarach na rzecz państwa w celu pokrycia jego wydatków oraz nadzorowali pracę poddanych. Większość mieszkańców miast zajmowała się uprawą ziemi i kopaniem kanałów nawadniających. Miejscowi rzemieślnicy wytwarzali naczynia, broń, odzież i ozdoby, z kolei kupcy prowadzili handel z innymi miastami i państwami sumeryjskimi. Do najstarszych miast sumeryjskich należą Ur, Uruk, Larsa i Lagasz. Sumeryjskie miasto-państwo. Jednym z najsłynniejszych sumeryjskich miast-państw było Ur. Zostało ono założone w pobliżu ujścia rzeki Eufrat do morza, dlatego było ważnym portem i bogatym ośrodkiem handlowym. Szczyt potęgi Ur przypadł na dwudziesty pierwszy wiek przed naszą erą.
Zamieszkiwało tam wówczas około sześćdziesiąt pięć tysięcy ludzi. W sumeryjskim mieście znajdowało się targowisko. Na targowiskach w Mezopotamii handlowano przede wszystkim żywnością, wełną, skórą oraz tkaninami. Z sąsiednich krajów w zamian za wyroby rzemieślnicze sprowadzano między innymi metale, kamień i drewno, których brakowało w Mezopotamii. Pałac był siedzibą władcy, znajdował się w sąsiedztwie świątyni. Król sumeryjskiego miasta państwa był bowiem jednocześnie kapłanem, poddani uważali go za pośrednika między ludźmi a bogami. Spichlerze. W spichlerzach pod kontrolą władcy magazynowano zapasy zboża. Dzięki temu mieszkańcy Ur łatwiej mogli przetrwać nieurodzaj, powódź czy wojnę. Zikkurat był kilkupiętrową świątynią, na której szczycie stała poświęcona bóstwu kaplica, do której prowadziły schody. Podczas szczególnie obfitych wylewów rzeki ta najwyższa w mieście budowla była także schronieniem dla mieszkańców miasta. Dokonania Sumerów. Za najważniejsze osiągnięcie mieszkańców Sumeru uznaje się stworzenie pisma, pismo klinowe. Dzięki niemu ludzie zaczęli utrwalać informacje, przechowywać je i przekazywać sobie. Znaki sumeryjskiego pisma klinowego odciskano na miękkich glinianych tabliczkach za pomocą zaostrzonej trzciny. Wymyślili także żagiel, który umożliwił żeglugę po morzu i rzekach Mezopotamii oraz koło. Ten ostatni wynalazek wykorzystali do budowy wozów, co usprawniło przewożenie dużych i ciężkich ładunków. Sumerowie umieli również wytwarzać naczynia z gliny wypalanej w piecach. Dzięki wynalezieniu koła garncarskiego mogli im nadawać idealnie okrągłe kształty. Sumeryjscy uczeni przyczynili się również do rozwoju matematyki, opracowali między innymi system liczenia, którego podstawą była liczba sześćdziesiąt. Jest on wykorzystywany do dzisiaj, na przykład przy obliczaniu kątów oraz mierzeniu czasu. Zgodnie z założeniami tego systemu godzina dzieli się na sześćdziesiąt minut, a minuta na sześćdziesiąt sekund. I wreszcie ostatnie zagadnienie, a więc Babilonia. Z czasem na terenie Mezopotamii zaczęły rozwijać się także inne cywilizacje. W drugim tysiącleciu przed naszą erą nad Tygrysem i Eufratem powstało silne państwo zwane Babilonią. Jego stolicą stał się Babilon, jedno z najwspanialszych miast starożytności. Słynęło ono z pięknych pałaców, świątyń i potężnych murów obronnych. Rozwijał się tam również handel i rzemiosło. Okres największej potęgi Babilonii przypadł na osiemnasty wiek przed naszą erą, gdy panował tu król Hammurabi. Władca ten podbił dużą część Mezopotamii, w tym sumeryjskie miasta państwa. Aby usprawnić swoje państwo, Hammurabi kazał spisać jeden z najstarszych znanych zbiorów praw, zwany kodeksem Hammurabiego. Kary zapisane w kodeksie były bardzo surowe. Jeden z przepisów prawnych brzmiał: jeśli syn ojca swego uderzył, rękę utnął mu.
Babilończycy przejęli od Sumerów wiele odkryć i wynalazków, z kolei sami wnieśli znaczący wkład w rozwój matematyki. Potrafili wykonywać skomplikowane obliczenia na bardzo dużych liczbach oraz działania na ułamkach. Babilońscy uczeni prowadzili też dokładne obserwacje astronomiczne, na ich podstawie opracowali dwunastomiesięczny kalendarz, w którym tydzień składał się z siedmiu dni. Dziękuję za uwagę.